W nieprzeniknionej ciszy świtu tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku rozdzierający lament przeszył marmurowe mury pałacu Topkapi. Nie był to jęk rany wojennej ani krzyk schwytanego wroga. Były to krzyki piętnastoletniej dziewicy, księżniczki Fatmy Sułtan, córki najpotężniejszego władcy na ziemi. Jej głosy wstrząsnęły korytarzami niczym lodowe ostrza, a nawet eunuchowie strzegący bram cofnęli się z przerażeniem, nie ośmielając się przerwać tej zakazanej chwili. To, co wydarzyło się tamtej nocy, nie było zwykłym domowym nieszczęściem, lecz objawieniem ukrytej ceny, którą musiała zapłacić każda córka sułtana. Ceny wyrytej w ciele i duszy, którą oficjalna historia starała się zataić przez sześćset lat. Te krzyki nie narodziły się z ran fizycznych, lecz z tajnego rytuału, który łamał ducha, zanim złamał ciało, skazując księżniczki na egzystencję w cieniu, zanim osiągnęły wiek kobiecy. Przez ponad sześć wieków Imperium Osmańskie utrzymywało protokół przygotowań małżeńskich tak złowrogi, że nawet najbardziej zagorzali wrogowie tronu nie życzyliby go swoim córkom. Był to system starannie wymazany z kronik, ukryty za arasami i złoconymi murami, a odkryty ponownie dopiero wieki później dzięki dokumentom znalezionym w tajnych archiwach Stambułu w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Miliony dusz na świecie, od wieśniaczek po damy dworu, marzyły o szczęściu życia jak osmańskie księżniczki, otoczone jedwabiem, klejnotami i posłuszeństwem. Ale za tymi lśniącymi ścianami nie mieszkał luksus, lecz koszmar tak wyrafinowany, że zmuszał wiele z tych młodych kobiet do pragnienia śmierci, zanim trafiły do łoża małżeńskiego. I teraz w tej narracji wy, tak jak ja, będziecie świadkami ukrytej prawdy, która pozostawała zamknięta przez sześć wieków. Przygotujcie się, ponieważ to, co odkryjecie, nie jest bajką, lecz opowieścią grozy starannie przebraną za imperialną ceremonię. Zanim przejdziemy dalej, proszę was o coś. Jeśli ta historia już wstrząsnęła waszym sercem, zaznaczcie gestem swoje zainteresowanie. Zasubskrybujcie i zostawcie w komentarzach imię królowej lub księżniczki, której mroczny los chcecie, abyśmy ujawnili w nadchodzących dniach. Czy to Maria Antonina, Kleopatra czy Anna Boleyn, wasz głos wybierze kolejny sekret, który czas próbował pogrzebać. Teraz już tak, towarzyszcie mi i odkryjcie, dlaczego tak wiele osmańskich księżniczek urodzonych w złotych pałacach wolało zimny uścisk grobu od losu swoich zaślubin. Imperium Osmańskie, rozległe niczym ocean bez brzegów, rozciągało swój cień przez ponad sześć wieków, od tysiąc dziewięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Było to imperium, które okiełznało trzy kontynenty, gdzie ryk jego armii rozbrzmiewał od murów Wiednia po gorące piaski Jemenu. Po upadku Konstantynopola w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku to miasto stało się bijącym sercem osmańskiej potęgi, przemianowane na Stambuł, a pałac Topkapi wyrósł na jego najjaśniejszy klejnot. Tam, wśród złotych murów i pachnących dziedzińców, decydowano o losach królestw i dusz. W tych tajnych komnatach ukrytych za kratami i nieskończonymi korytarzami, imperialny harem stawał się równoległym światem, gdzie w czasach największego splendoru mieszkało ponad osiemset kobiet. Był to zamknięty wszechświat, utkany z jedwabnych nici i władzy, gdzie każdy oddech był monitorowany, a każdy gest mógł oznaczać awans lub potępienie. Od tysiąc pięćset trzydziestego roku, kiedy Sulejman Wspaniały nadał tytuł Haseki Sułtan swojej żonie Hurrem, harem był nie tylko miejscem przyjemności, ale sceną intryg, sojuszy i cichych wojen kobiecych. Konkubiny, w większości chrześcijańskie niewolnice, schwytane w odległych europejskich krajach lub kupione na rynkach Afryki Północnej, przybywały do Seraju z nadzieją na awans. Ich dni wypełniała muzyka, hafty, poezja i obrzędy posłuszeństwa z nadzieją na przyciągnięcie uwagi sułtana i zamianę niewoli na władzę. Paradoksalnie, te młode kobiety wyrwane z domów miały pod wieloma względami więcej możliwości wolności niż córki urodzone na szczycie imperialnej hierarchii. Tak zwany sułtanat kobiet, trwający w latach tysiąc pięćset trzydzieści trzy do tysiąc czterysta pięćdziesiąt sześć, wyraźnie pokazał kobiecy wpływ na losy dynastii. Kobiety takie jak Kosem Sułtan czy Turhan Hatice Sułtan doszły do sterów polityki, kierując radami, decydując o wojnach i pisząc twardą ręką rozdziały historii osmańskiej. Jednakże podczas gdy one awansowały jako postaci władzy, księżniczki krwi królewskiej pozostawały uwięzione w ciemniejszym labiryncie. Były pionkami na dyplomatycznej szachownicy, ludzkimi monetami, które przypieczętowywały pakty, tłumiły bunty lub zapewniały lojalność potężnych paszów. W tym kontekście urodziła się księżniczka Fatma Sułtan w tysiąc sześćset szóstym roku, owoc związku sułtana Ahmeda Pierwszego i obawianej Kösem, kobiety zdolnej do rządzenia w cieniu niczym cesarz. Fatma dorastała wśród pachnących ogrodów i lekcji astronomii, wśród arabskich i perskich manuskryptów, wśród uczonych, którzy chwalili jej inteligencję i kronikarzy, którzy podziwiali jej piękno. Ale ani jej wiedza, ani jej talent, ani ochrona jej matki nie mogły uchronić jej przed losem zapisanym od kołyski. Miała zostać wydana za mąż jako gwarancja władzy i posłuszeństwa. Wybraniec do tego związku był Damat Kara Mustafa Pasia, doświadczony w bitwach dowódca, dwadzieścia lat od niej starszy, którego lojalność wobec tronu została wykuta w kampaniach przeciwko Persji. Nie było miłości, wyboru ani nawet współczucia, tylko zimna logika imperialnej polityki. Dla niego związek ten był drabiną do większej władzy, dla niej, zaledwie nastolatki, początkiem tragedii. Od najmłodszych lat Fatma Sułtan była wyjątkowym dzieckiem. Płynnie władała czterema językami, opanowała kaligrafię arabską i perską z elegancją poety, a także wykazywała nienasycony głód zrozumienia tajemnic gwiazd. Pałacowi uczeni uważali ją za cudowne dziecko, zdolne do debatowania z mędrcami w kwestiach historii, prawa i geografii. Ta inteligencja jednak wkrótce okazała się bezużytecznym skarbem wobec losu, który czekał w ciszy za murami Seraju. Jej życie nie należało do niej.
Od chwili narodzin jej przyszłość była zapisana na niewidzialnych pergaminach. Miała zostać wydana za mąż, by przypieczętować sojusze bez względu na jej wolę. I tak decyzja padła na Kara Mustafę Paszę, dowódcę wojennego zahartowanego w kampaniach przeciwko Persji, dwadzieścia lat starszego od niej. Związek ten nie był kuty w ogniu uczucia, lecz w zimnej kalkulacji władzy. On szukał awansu i konsolidacji. Ona, zaledwie nastolatka, widziała siebie jako ofiarną figurę na imperialnej szachownicy. Trzy miesiące przed ślubem rozpoczął się obawiany proces przygotowań, znany jako Terbille i Mubarek, czyli tak zwana święta edukacja. Ten rytuał zarezerwowany wyłącznie dla księżniczek nie miał sobie równych w żadnej innej kulturze tamtych czasów. Był wyrafinowanym produktem wieków praktyk kontroli psychologicznej, mających na celu złamanie dumy królewskiej krwi i przekształcenie jej w bezbłędne posłuszeństwo. Za przeprowadzenie treningu odpowiadała Gulnar Hatun, sześćdziesięcioletnia staruszka, szefowa haremu i świadek przygotowań ponad tuzina księżniczek. Pod jej żelaznym nadzorem Fatma została zaprowadzona do Gelin Odasy, komnaty panny młodej, pomieszczenia ozdobionego perskimi dywanami i hebanowymi panelami, gdzie każdy szczegół przywoływał uległość i przeznaczenie. Tam, od świtu do południa, była zmuszana do ćwiczenia rytuałów hołdu. Musiała opanować osiemnaście różnych form ukłonu, postaw zaprojektowanych do pozdrawiania, służenia, kładzenia się i przygotowywania w ciszy na przybycie męża. Samo chodzenie stało się dyscypliną. Fatma uczyła się jurusz i sekie, kroków precyzyjnie odmierzonych, z głową pochyloną pod kątem trzydziestu stopni, z rękami kontrolowanymi tak, by nigdy nie unosiły się ponad serce. Każdy ruch niwelował jej dawną książęcą godność i kształtował ją w figurę uległą, poddaną. Jednak mowa była najokrutniejszą torturą. Jej słownictwo zostało zredukowane do zaledwie czterdziestu trzech autoryzowanych słów. Wyrażeń wdzięczności, akceptacji, pokornej prośby lub przeprosin. Jakiekolwiek odstępstwo, jakakolwiek próba wyrażenia swobodnej myśli była karana przymusowymi postami, zamknięciem w celach refleksyjnych lub publicznymi upokorzeniami. Księżniczka musiała być egzaminowana przed Trybunałem Kobiet i Eunuchów, któremu przewodniczyła sama Kosem, oceniając jej posłuszeństwo, jakby była monetą na targu. I pozostawał jeszcze najbardziej niepokojący aspekt – próby pierwszej nocy, zwane Talim i Gerdec. W podziemnych komnatach pałacu wznoszono dokładne repliki komnat ślubnych, gdzie księżniczka musiała stawiać czoła woskowym manekinom, figurom anatomicznym zamówionym u weneckich rzemieślników. Tam, pod okiem surowych instruktorek, Fatma była zmuszana do ćwiczenia gestów i aktów, których żadna młoda kobieta w jej wieku nie powinna znać. Każda reakcja była notowana w zaszyfrowanych rejestrach. Jej strach, jej łzy, jej opór, a każdy sygnał odrzucenia skazywał ją na więcej sesji, więcej bólu, więcej uwarunkowania.
W ten sposób krok po kroku młoda kobieta, która kochała rozgwieżdżone niebo, przekształcała się w posłuszne ciało oswojonego ducha, uwięzioną w rytuale, który pozbawiał ją tożsamości. Księżniczka Fatma nie była już córką cesarzy, lecz uczennicą uległości. Proces szkolenia nie ograniczał się do postaw, chodzenia czy narzuconej ciszy. Fatma Sułtan została poddana serii prób, które miały złamać nie tylko jej ciało, ale także ducha. Każdy gest oporu, wyniosłe spojrzenie, nieodpowiednie westchnienie było surowo karane. Kara mogła polegać na długotrwałym poście aż do wyczerpania, zamknięciu w wilgotnych celach zwanych pokojami refleksji lub upokarzającym powtarzaniu rytuałów przed całym dworem kobiecym, jakby była nieposłuszną niewolnicą. Obok kontroli fizycznej wprowadzono program oczyszczenia umysłu. Fatma musiała zapamiętać dziesiątki wersetów z osmańskich i perskich traktatów o posłuszeństwie małżeńskim recytowanych głośno przed konkubinami i eunuchami, którzy pełnili rolę sędziów. Teksty z Nasihat al-Muluk, al-Ghazalego i fragmenty z Ahlaki Mohsini były jej narzucane, z słowami, które wychwalały uległość, poświęcenie i posłuszeństwo małżeńskie jako najwyższe cnoty. Młoda księżniczka, która wcześniej recytowała wiersze o miłości i astronomii, teraz powtarzała przygaszonym głosem wersety, które anulowały jej wolę. Modlitwa stała się kolejnym niewidzialnym łańcuchem. Pięć razy dziennie, w ściśle wyznaczonych momentach, Fatma musiała odmawiać specjalne modlitwy stworzone przez ulemów imperium. Nie były to swobodne prośby wiary, lecz modlitwy skomponowane w jednym celu – zatarcia indywidualności księżniczki i gloryfikacji absolutnego oddania mężowi. Jej postawy modlitewne łączyły religijną pobożność z gestami uległości małżeńskiej, zamieniając to, co święte, w narzędzie kontroli. Ale upokorzenia na tym się nie kończyły. Dwa razy w tygodniu, przed całym dworem kobiecym, Fatma musiała osobiście służyć ulubionym konkubinom swojego własnego ojca. Myła je, czesała, karmiła własnymi rękami, a nawet ubierała do ich intymnych spotkań z sułtanem. Ta okrutna ceremonia miała na celu złamanie ostatniego bastionu dumy księżniczki, zmuszając ją do zaakceptowania, że nawet kochanki jej ojca miały prawo do jej usługi. Świadkowie odnotowali, że Fatma niejednokrotnie wybuchała niepowstrzymanym płaczem, szlochając, gdy poprawiała stroje tych kobiet przeznaczonych do dzielenia imperialnej alkowy. Na tydzień przed ślubem reżim stał się jeszcze surowszy. Księżniczka została przeniesiona do Gelin Köşkü, pawilonu panny młodej, odosobnionego miejsca, do którego nie przenikał żaden dźwięk z zewnątrz. Tam każdy aspekt jej życia był skrupulatnie kontrolowany.
Od spożywanych potraw, granatów, miodu, migdałów, koziego mleka, przypraw z Jemenu, po sposób, w jaki miała się kąpać. Codzienne kąpiele odbywały się pod nadzorem specjalistów od oczyszczania z użyciem olejków perfumowanych walerianą, makiem i kwiatami pomarańczy. Te eliksiry, przygotowane przez alchemików szkolonych w Kordobie i Samarkandzie, zawierały tajne substancje zdolne do wywoływania spokoju, uległości, a w niektórych przypadkach poczucia porzucenia samego siebie. Ściany pawilonu pokrywały gobeliny, które jedwabnymi nićmi opowiadały sceny z życia wzorowych żon z islamskiej i osmańskiej tradycji. Kobiet posłusznych, płodnych i uległych, obiecujących niebiańskie nagrody. A jeśli sugestia wizualna nie wystarczała, strategicznie rozmieszczone weneckie lustra zmuszały Fatmę do ciągłego obserwowania siebie podczas ćwiczeń, jakby była obserwowana przez własne oczy. Ta praktyka, znana jako muracaba, była pierwotnie sufickim ćwiczeniem mistycznym, ale tutaj stała się psychologiczną bronią, by zmusić księżniczkę do pilnowania samej siebie, nawet w najintymniejszych myślach. W tym zamknięciu Fatma zaczęła rozumieć, że nie jest już panią swojego życia. Jej ciało, głos, a nawet myśli zostały ukształtowane w narzędzia posłuszeństwa. Przygotowania osiągnęły zamierzony cel. Nie tylko oswoiły księżniczkę, ale także wymazały ciekawą i inteligentną młodą kobietę, która marzyła o firmamencie. Wyznaczony dzień nadszedł piętnastego marca tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku. Od świtu Stambuł drżał jak przepełnione serce. Ulice wypełniły się procesjami, muzyką i kadzidłem, podczas gdy w salach Topkapi serwowano bankiety na złotych zastawach. Były tańce sprowadzone z Persji i Andaluzji, pieśni najlepszych muzyków imperium i zawody między janczarami, którzy pokazywali swoje umiejętności przed oczami sułtana. Splendor był tak wielki, że dla ludu wydawało się to hołdem dla niebios, ale dla młodej księżniczki było to preludium do wyroku. Kronikarze opowiadają, że podczas gdy goście świętowali wśród śmiechów i wina, Fatma pozostawała w ciszy, z wyschniętymi ustami i zagubionym spojrzeniem. Pałacowi lekarze, uważni na każdy gest, odnotowali objawy, które dziś nazwalibyśmy atakami lęku. Drżenie, zimny pot mimo chłodnej marcowej pogody, całkowity brak apetytu i epizody płytkiego oddechu, które budziły obawy o jej życie. Publiczny splendor kontrastował z intymnym terrorem, który rósł w niej jak cień. Kiedy wzniesiono ostatni toast, a cywilni goście opuścili pałac, rozpoczął się najbardziej obawiany orszak. Fatma została odprowadzona do pawilonu ślubnego, budowli wzniesionej w prywatnych ogrodach, według starożytnych planów sięgających czasów Mehmeda drugiego. Był to ośmiokątny budynek podzielony na trzy poziomy.
Każdy przeznaczony na inny rytuał. Oczyszczenie, oddanie i skonsumowanie. Ta architektura nie była przypadkowa. Każdy zakątek został zaprojektowany, aby wzmocnić podatność księżniczki i przekształcić ceremonię w akt całkowitego poddania. Pierwszy poziom, zwany Tahakatu, był poświęcony oczyszczeniu. Tam młoda kobieta została poddana rytualnym kąpielom, które trwały całe godziny. Marmur z Carrary, wody perfumowane esencjami róży damasceńskiej, jaśminu z Shirazu, drzewa sandałowego z Majsur i ambry z Somalii otaczały jej skórę. Alchemicy stosowali maści wykonane z rozcieńczonego opium, ekstraktu z mandragory i tajnych substancji, które wywoływały spokój i poddanie. Lekarze opisywali wynikający stan jako ekstazę uległości, gdzie ciało się poddawało, choć dusza krzyczała w ciszy. Drugi poziom, Teslim Katu, był piętrem oddania. Tam Fatma została ubrana w strój ślubny utkany z białego jedwabiu, ozdobiony złotymi nićmi i perłami z Zatoki Perskiej. Na pierwszy rzut oka wyglądał na strój królewski. W rzeczywistości był zaprojektowany z ukrytymi zapięciami i wewnętrznymi sznurami, które ułatwiały unieruchomienie ciała. Korona była wystarczająco ciężka, by ograniczyć jej ruchy, bransolety i bransoletki dyskretnie ograniczały jej wolność, a obuwie z grubą podeszwą uniemożliwiało ucieczkę. Ubiór sam w sobie był luksusowo haftowanym więzieniem. Podczas gdy Fatma przekształcała się w symbol uległości, jej przyszły mąż Kara Mustafa, Pasia, uczestniczył w bardzo odmiennych ceremoniach. Otoczony doradcami i weteranami wojennymi, otrzymywał instrukcje, jak psychologicznie narzucić się imperialnej księżniczce. Metody zastraszania, kalkulowane frazy poniżające, techniki dominacji fizycznej, wszystko było przygotowane, aby w tym związku nie pozostało miejsca na wątpliwości ani opór. Wreszcie nastąpiło wzniesienie na trzeci poziom, Sifafkatu, komnatę skonsumowania. Jej ściany pokryte były arrasami przedstawiającymi podboje militarne, ujarzmione miasta, schwytane księżniczki, pokonane armie. Ikonografia nie była przypadkowa. Ustanawiała paralele między zwycięstwem w wojnie a zwycięstwem w łożu. Meble wykonane przez rzemieślników specjalizujących się w kontroli ciała obejmowały łóżka z ukrytymi systemami sznurowań, poduszki nasączone kojącymi olejkami i przyćmione światła, które przekształcały przestrzeń w scenę zaprojektowaną do złamania woli. To tam, w tym nasyconym symbolami pomieszczeniu, Fatma stawiła czoła najbardziej obawianej nocy. Młoda kobieta, ledwo utrzymywana przez spłycony oddech, stała się żywym zabezpieczeniem paktu politycznego. I choć oficjalne kroniki opisywały ślub jako triumf dynastii, w ciszy tej komnaty rozgrywała się tragedia, która na zawsze naznaczy jej duszę. Kiedy drzwi Sifafkatu zamknęły się za orszakiem, Fatma została sama z mężem.
Dokumenty medyczne z epoki opisują to, co wydarzyło się w tamtych godzinach, jako absolutne załamanie ducha. Młoda kobieta, która dotąd zniosła miesiące dyscypliny i upokorzeń, straciła wszelką zdolność do spójnej reakcji. Jej ciało drżało bez kontroli, jej głos stał się ledwie słyszalnym szmerem, a jej oczy błądziły, jakby patrzyły na niewidzialny świat. Imperialni lekarze nazwaliby później ten stan socma i tam całkowitym szokiem. Kara Mustafa Pasia, człowiek wykształcony w bitwach i zdobywaniu fortec, był instruowany, aby narzucić swoją władzę. Początkowo zinterpretował reakcję księżniczki jako dobrowolny opór, wyniosłość, którą należało złamać suwa surowością. Zastosował techniki, których nauczyli go jego doradcy. Słowa zastraszania, gesty władzy, kalkulowany kontakt fizyczny, ale to, co znalazł, nie było buntem, lecz całkowitym załamaniem młodej duszy. Nie było walki do wygrania, lecz nieobecność, pustka. Fatmy już tam nie było, jej umysł schronił się w głębokiej dysocjacji, jakby opuściła swoje ciało, aby przetrwać. Skonsumowanie tego małżeństwa, gdy w końcu nastąpiło po godzinach nieudanych prób, zostało odnotowane przez ukrytych obserwatorów jako traumatyczne wydarzenie dla obojga. Zapisy w perskim kodzie opisują wewnętrzne krwawienia, nawracającą utratę świadomości i to, co lekarze nazywali ruch czykmek, czyli wyjście duszy. Od tej nocy Fatma nigdy już nie była taka sama. W kolejnych dniach jej zachowanie zaalarmowało nawet najbardziej surowe instruktorki haremu. Rozwinęła selektywny mutyzm. Mówiła tylko szeptem i tylko wtedy, gdy zadawano jej bezpośrednie pytania. Jej apetyt całkowicie zniknął do tego stopnia, że wymagała przymusowego karmienia. Epizody płaczu zaczynały się bez wyraźnego powodu i mogły trwać całe godziny. Co gorsza, pojawiła się to, co kronikarze nazwali chorobą strachu. Wystarczyła obecność mężczyzny, nawet zaufanych eunuchów, aby księżniczka wpadła w panikę, przyspieszony oddech, skrajne pocenie się, nagłe omdlenia. Lekarze dworscy zdiagnozowali to, co nazwali melancholią dziewiczą. Według ich traktatów był to częsty stan wśród księżniczek po ich pierwszej nocy małżeńskiej. We współczesnych terminach moglibyśmy mówić o nieodwracalnej traumie, ranie w psychice niemożliwej do wyleczenia prostymi środkami. Próbowano leczenia ziołami, muzyką i sufickimi ćwiczeniami duchowymi, ale żadne z nich nie przywróciło Fatmie dawnej witalności. Jasna młoda kobieta, która debatowała z uczonymi, ciekawa dziewczyna, która kochała astronomię i poezję, zniknęła na zawsze. Na jej miejscu pozostała przygaszona, posłuszna, nieobecna postać. Jej książki pozostały zamknięte, jej instrumenty muzyczne pokryte kurzem, a ogrody, po których wcześniej radośnie spacerowała, zostały porzucone. Ta, która urodziła się jako córka najpotężniejszego sułtana, teraz była ledwie obecnym ciałem, widmem tego, czym mogła być. Małżeństwo z Kara Mustafą Paszą przekształciło się w mechaniczną koegzystencję, były dzieci, były publiczne wystąpienia, było pozory normalności, ale w intymności panowała cisza i dystans. Sam pasza, jak mówi się w późniejszych wspomnieniach, schronił się w kampaniach wojskowych i opium, próbując uciszyć poczucie winy za bycie narzędziem rytuału, który zniszczył księżniczkę. Fatma przeżyła dwadzieścia dziewięć lat po tamtej nocy, zamieniona w ozdobę ceremonii, zmuszoną matkę i bezgłośną żonę. Jej śmierć w tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim roku, oficjalnie przypisana gorączce mózgowej, zbiegła się z rocznicą jej ślubu. Dla wielu na dworze nie był to przypadek. Tamtego dnia ciężar wspomnień ostatecznie zamknął się na jej duszy. Przypadek Fatmy Sułtan nie był wyjątkiem, lecz lustrzanym odbiciem wzorca powtarzającego się przez pokolenia. Archiwa pałacowe, odzyskane wieki później z kurzu i ciszy, ujawniają, że dziesiątki osmańskich księżniczek cierpiały podobne losy. Niektóre zostały naznaczone mutyzmem, inne próbowały uciec poprzez samobójstwo lub szaleństwo, a kilka zniknęło z oficjalnych rejestrów, jakby nigdy nie istniały. Maszyneria imperium, tak precyzyjna w swoich protokołach, potrafiła zacierać niewygodne ślady i ubierać je w eufemizmy w starannie redagowanych kronikach. Niedawno przetłumaczone dokumenty mówią o księżniczkach, które udawały własną śmierć, aby uciec przed drugim małżeństwem, o innych, które wymyślały tajne kody, by komunikować się z siostrami zredukowanymi do milczenia, i o niektórych, które z niespotykaną odwagą posunęły się nawet do złożenia wniosku o rozwód bezpośrednio sułtanowi, stawiając czoła systemowi, który wydawał się nie do złamania. Te historie pogrzebane przez wieki w piwnicach i zakazanych archiwach pokazują nam, że nawet w najgęstszej ciemności zawsze istniały błyski kobiecego oporu. Tragedia Fatmy i wielu jej podobnych obnaża niewygodną prawdę. Władza absolutna nie zawsze chroni tych, którzy ją ucieleśniają, ale może uczynić ich pierwszymi ofiarami własnej wielkości. Podczas gdy świat zewnętrzny wyobrażał sobie osmańskie księżniczki otoczone luksusem i władzą, rzeczywistość była niewidzialnym łańcuchem uległości, zaprojektowanym z precyzją imperialnego mechanizmu, który poświęcał życia, aby utrzymać sojusze i struktury. Dziś, patrząc wstecz, rozumiemy, że harem imperialny był nie tylko sceną intryg i jedwabi, ale także teatrem narzuconej ciszy i tłumionych łez. To, co nam opowiadano jako baśnie o księżniczkach, było w rzeczywistości polityczną konstrukcją, która pochłaniała same córki sułtana. I wtedy pojawia się nieuniknione pytanie, ile innych sekretów pozostaje jeszcze ukrytych w archiwach starożytnych pałaców, czekając na odkrycie? Jakie mroczne rytuały ukrywały dwory europejskie, rosyjskie czy chińskie? Jaka była prawdziwa cena, którą zapłaciły kobiety przeznaczone do podtrzymywania wielkości swoich dynastii?
Jeśli historia Fatmy wstrząsnęła wami, nie wahajcie się towarzyszyć nam w kolejnych odkryciach. Zasubskrybujcie, udostępnijcie tę opowieść tym, którzy zasługują na poznanie prawdy za bajkami i zostawcie w komentarzach imię królowej lub księżniczki, której los chcecie, aby został ujawniony. Być może będzie to rosyjska caryca obawiana przez własną matkę, chińska cesarzowa poddana makabrycznym rytuałom lub córka europejskich królów oddana jako zakładnik sojuszu. Bo tylko poznając te ukryte prawdy, będziemy mogli zdjąć z historii jej przebranie i wreszcie usłyszeć zagłuszone głosy tych, którzy zostali poświęceni w imię władzy.